Matematyka, zwana królową nauk, po długiej nieobecności ponownie, bo po raz trzeci gości na egzaminie maturalnym. Zapytaliśmy maturzystów o to, jak poradzili sobie z przedmiotem powszechnie uważanym za trudny.
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę.
Jakie zda- zadania przeważały?
Yy, równanie nierówności, było bardzo dużo równań nierówności, było dużo z funkcji kwadratowej i liniowej, ale tak były bardzo zróżnicowane. Albo bardzo trudne, albo bardzo łatwe, banalne.
Długo przygotowywała się do egzaminu?
Trzy lata. Całe liceum. Ale tak e, przed samym egzaminem stwierdziłam, że nie ma sensu wszystkiego powtarzać, więc po prostu jak było, tak poszło.
Jakie zadania przeważały na egzaminie z matematyki i które z nich były najtrudniejsze?
Y, Najłatwiejsze zadania to były zadania zamknięte, ponieważ y, no, były proste, tak y, łatwo można było zdobyć punkty. Y, Trudniejsze były zadania otwarte, te, które przeważały punktami, na przykład pięciopunktowe zadania, czteropunktowe były trudniejsze na przykład, ale te pierwsze od, z otwartych były dosyć łatwe.
Egzamin maturalny z matematyki za tobą, powiedz, jak ci poszło?
E, Poszło mi nawet dobrze. Zadania były te, które ćwiczyliśmy na lekcjach, czyli mam nadzieję, że będzie dobrze. Najtrudniejsze były zadania te za pięć punktów. E, Wiadomo, trzeba było się wysilić, no i jakoś chyba poszło.
I jak wyglądały twoje przygotowania?
E, Moje <laughs> przygotowania nie wyglądały. E, Podchodziłam do tego bardzo lekko. E, Myślę, że tyle, co przez trzy lata się nauczyłam, wystarczyło, żeby zdać.
Z relacji twoich znajomych, z twojego doświadczenia, ten egzamin był trudny?
E, Nie był trudny. Jeśli ktoś, no, chociaż troszeczkę się przyłożył, to nie był trudny.
A co sądzisz o fakcie pojawienia się matematyki na egzaminie maturalnym?
E, Mi to generalnie nie przeszkadza, matematykę lubię, myślę, że trochę umiem, czyli obojętne mi to jest.
Kolejne dni egzaminów przed tobą, z jakich przedmiotów zdajesz?
E, Geografia rozszerzona, no i e, ustne matury.
Temat matury ustnej z języka polskiego?
E, Kobieta i miłość. Bardzo łatwy.
Na jakich źródłach bazowałaś?
E, w- Na lekturach szkolnych, granica, takie klasyki, które mi się przydały też do pisemnej właśnie teraz.
Wszystkim maturzystom w kolejnych dniach egzaminacyjnych zmagań życzymy połamania piór.